Witajcie, witajcie, witajcie. W dzisiejszym odcinku będzie o pluginie GravityGun. Mam nadzieję, że kojarzycie grę o nazwie Portal. Hmm, I pierwszą i drugą część. Mieliśmy tam dostęp do właśnie takiego urządzenia, które przenosiło nam bloki. No i jak wiecie, e, są różne modowane wersje Minecrafta, które właśnie wprowadzają tą możliwość do gry, ale powstał również plugin. Mam nadzieję, że jeszcze mm, nie znalazłem drugiego takiego samego. Jeżeli znajdziecie, to dajcie link w komentarzu, e, który właśnie pozwala na, na robienie takich rzeczy. E, no i działa to właśnie w ten sposób, że możemy kliknąć na blok e, i nam coś tutaj zniknęło. Moment. Możemy kliknąć na blok i po prostu go przenosić tak jak, e, tak jakby był on przywiązany do nas, ale jednocześnie nie mógł się nigdzie odczepić. No i zobaczcie, możemy to teraz również opuścić w danym miejscu albo po prostu wyrzucić. Ja aktualnie w konfiguracji podałem troszeczkę większe wartości, dlatego on jest tak daleko ode mnie. Możemy podnosić i zwierzęta, i graczy, dosłownie wszystko, co, co chcemy, możemy podnosić. Myk koniem. No dobra. To może przejdziemy po, pokrótce do konfiguracji, bo plugin nie jest zbyt skomplikowany w połączeniu na przykład z pluginami, które wprowadzają portale do gier. Myślę, że można zrobić bardzo fajny serwer, e, chociażby do gry w portala. No dobra, przejdźmy może teraz do konfiguracji. A konfiguracja wygląda następująco. Podajemy bloki, które chcemy, aby gracz, znaczy osoba posługująca się właśnie tym danym przedmiotem, który zaraz wybierzemy, mogła podnosić dane bloki. Listę tych bloków y, możecie sprawdzić w linku podanym w opisie filmu, no ale jednocześnie też na stronie pluginu jest ten link. E, Lore, czyli podpis tego przedmiotu, który będzie znajdować się w ekwipunku. Move blocks and entities, czyli to możemy tutaj zmienić. Name, czyli no po prostu nazwa przedmiotu. Tutaj mamy, jak się to kraftuje. Domyślnie jest to dziewięć stone'ów, ale możemy zmienić to dosłownie na co sobie tylko i wyłącznie życzymy. Itemek, który będzie właśnie tym naszym urządzeniem, jest to aktualnie węgiel. Czy możemy podnosić entity pickups, czyli bloki, na które działa jakaś, jakaś animacja, czy tam, czy różne takie inne rzeczy. Tutaj nie możemy podnosić Withera i Ender Dragona. Domyślnie też nie możemy podnosić playerów, ale ja to usunąłem, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Po, po podniesieniu gracza on po prostu widzi to tak, jakby siedział na czymś, ale może w każdej chwili jakby uciec z tego pola, klikając lewy shift domyślnie, czyli zsiadanie z, ze zwierzęcia. A block pickup exceptions, czyli dlaczego nie, czego nie możemy podnosić za pomocą tego urządzenia i czy możemy tym rzucać. Aktualnie ustawione na true. Oczywiście możemy dodać sobie yy, kolejną, kolejny crafting, żeby po prostu tych wersji było dużo. Również są permisje do tego, że z jednych pistoletów można korzystać, z drugich nie. I na przykład możemy zrobić taki, dzięki któremu możemy tylko i wyłącznie zwierzęta przynosić i dać to na przykład V I P-om, żeby nic nie mogli rozwalać na serwerze czy coś takiego robić. Więc teraz po prostu skopiujemy to wszystko łącznie tutaj z tym block pickups i wkleimy od razu po tej linii. No i możemy tutaj zmienić te bloki, wypisać je od myślników. Nazwę przedmiotu dajmy na przykład, no nie wiem, magiczna siła, nazwa, powiedzmy, no nie wiem, pistolet, niech będzie. Recepta, wpiszmy tutaj, no powiedzmy dirt, wszędzie dajmy ten dirt. Eee, szybciutko to zamieńmy. Item call. Możemy dać tutaj jakikolwiek chcemy item, z tym, że jeżeli damy blok, to będzie to się bugować, bo będziemy wtedy stawiać blok, yy, jeżeli klikamy na coś i on później będzie się odstawiać. Radzę tutaj bloków nie dawać. Dać jakiś item, którego nie da się postawić ani zaczepić. Czyli na przykład dajmy patyka, albo no zaraz zobaczymy, co tutaj, co tutaj możemy takiego dać. Yy... Tak, myślę, że patyk będzie dobrym, dobrym przedmiotem. Stick. No i tutaj na razie tego nie ustawiajmy. Już w, w, jak chcecie, to możecie to ustawić, jak nie, to nie. Ja jeszcze tutaj wpiszę, że nie możemy rzucać właśnie tym przedmiotem. No i słuchajcie, i teraz po przeładowaniu serwera już będziemy mogli to skraftować w crafting table. Na razie nie możemy sobie tych przedmiotów dawać, yy, a jedynie je craftować. Yy, możemy je sobie pomnożyć pluginem item condenser, chociażby wpisując ukośnik more. Yy, no dobrze, mamy tutaj dirt i zobaczmy teraz, yy, czy da się to skraftować, a jeżeli da się... O, widzicie, magiczna siła, pistolet, skraftowaliśmy. Spróbujmy teraz coś podnieść, powiedzmy ten blok. Mm, o, widzicie? Dobra, a spróbujmy podnieść na przykład świnkę, a spróbujmy tym rzucić. Widzicie, nie mogę, po prostu to się upuszcza, nie da się tym rzucić, strzelić, tak jakby, tak jakby to była strzała. No dobrze, ostatnia rzecz w konfiguracji to jest jeszcze... To już jest w innym pliku, w pliku konfiguracyjnym. Mamy tutaj dźwięki, które też lista jest na stronie A P I z Bukkitem. Movement Update Interval, czyli na ile tików ma update'ować położenie tego bloku. Jeżeli wpiszemy dwadzieścia, będzie to co sekundę. I czym mniejsza jest wartość, tym bardziej może wam zlagować grę, zlagować serwer, ale myślę, że przy takich ogromnych serwerach, takich powyżej, nie wiem, kilku gigabajtów ramu, to nie ma praktycznie znaczenia. No chyba że używa tego na naraz kilkaset osób. Podniesienie dźwięk, upuszczenie dźwięk, yy, przepraszam, dźwięk, głośność tego dźwięku, yy, czy T N T ma się podpalać yy, przy tym rzucaniu, yy, po jakim czasie ma wybuchać, tu jest akurat po dwóch sekundach i dziś i po dwóch i pół sekundy.
Wektor, czyli kierunek jakby spadania tego przedmiotu, no i dystans, czyli y, odległość, w której będziemy trzymać ten blok. Ja powiedzmy teraz nastawię na trzy i wam pokażę, jak to będzie się różnić. Możecie sobie konfigurować do woli, nic się nie stanie, gdy skonfigurujecie źle. Zobaczcie, teraz jest to bardzo blisko, wcześniej było, yy, no teraz jest tak jak w portalu, że prze, praktycznie przed, trzymam to sobie yy, przed gębą, no. No i tak to wygląda, słuchajcie, myślę, że plugin wam się powinien spodobać. Yy, możecie sobie do tego doinstalować portal Guns na przykład, yy, no i będziecie mieli świetną zabawę w portala, jakiś tam yy, powrzucać sobie yy, tekstur paki, resource paki i myślę, że świetna zabawa z tego wyjdzie. Ja wam dziękuję bardzo za obejrzenie i zapraszam do kolejnych odcinków. Na razie!